Cześć Federico, miło mi Cię znowu widzieć.
Cześć.
AIKO, produkt, który sprzedajemy masowo, mógłbym powiedzieć, kupił nasze serca. Jeżeli mógłbyś coś opowiedzieć naszym słuchaczom o firmie i o nowościach, jakie macie.
Super, dziękuję za, za, za okazję. AIKO jest relatywnie no, nowy brand na, na nasz rynek fotowoltaiczny, ale ma dużo, dużo historię, bo jest jeden z największych producentów, producentów ogniwa fotowoltaicznych na świecie. Sprzedaliśmy ponad sto sześćdziesiąt gigawatów ogniwa i od czterech lat produkujemy nasze moduły, które są realizowane na bazie ogniwa A B C, to jest back contact typu N.
Mhm.
Są ogniwa, które mają, jak widzimy, bardzo mocne, e, to, to, tak, bardzo, bardzo wysoka wydajność. Jak widzimy, dwadzieścia cztery procent, co to znaczy dwieście czterdzieści watopiku za, e, watopiku za metr kwadratowy, tak? Niedawno na pewno instalowaliście cały panel, <laughs> miał dwieście czterdzieści i e, bardzo skutecznie działa, kiedy jest zacieniony. To znaczy wiel-, duża moc, e, bardzo duża, wielka wydajność na każdej, w każdej sytuacji, każdej realnej e, sytuacji i też estetyka. Na pewno wasi klienci <laughs> widzą, jak jest panel i e, szczegółowo panel full black. To jest na pewno full black, jaki, jaki jest kolor rama, kolor szkło, kolor ogniwa. Produkuwa-, produkujemy ogniwa i to też są wybrane też zgodnie koloru. Tak?
Mhm.
I też dostaliśmy na tej estetyce, dostaliśmy też nagrodę Red Dot roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
No ja się nie dziwię, czemu dostaliście, bo to naprawdę wygląda jak tafla kuchenki e, indukcyjnej. E, to nasi, naszym klientom się podoba. Ja muszę zwrócić uwagę, że jesteście pierwszym producentem, jakiego widziałem, który tnie cele wafle krzemowe tak, że nie widać tych zrębów, czyli wycisnęliście wszystko.
Tutaj do, dokładnie. W, w AIKO jesteśmy bardzo precyzyjni, kiedy mówimy full black, może, wiesz, może być full black, nie? Nie, to jest na pewno, dla nas jest bardzo istotne, jakie jest pierwsze wrażenie klientów. Dla nas estetyka to jest istotna część o jakości produktu.
Mhm.
To nie tylko estetyka, to jest dużo, dużo więcej. Dużo mówię o, o produktu i też dużo mówię o na nasza firma.
Dobrze, a jakbyś mógł powiedzieć coś o inteligencji tego modułu, bo mówię, do tej pory moduły to był taki e, koń pociągowy, dość prosty, ale jeżeli mieliśmy zacienienia, no to e, wypadały nam całe, całe sekcje, a tutaj macie zastosowaną technologię, która pozwala te zacienienia e, ominąć.
Do, dokładnie. Mówię, na, jako pierwszej kolejności generalnie klient je, patrzy na estetykę, tak? Też instalatorzy patrzą i mówią, dobra, spróbujemy AIKO. A później widzą na realne warunki, jak działa moduł, kiedy na przykład jedna ogniwa jest zacieniona, wyłączy się i reszta modułu działa. To znaczy diody bypassowe nie są aktywowane, tak? To to znaczy na krótki, taki krótki termin mamy większej mocy, oczywiście większej energii. Na duży, duży termin, taki długo, długofalowo, mamy moduł, który jest bardzo skuteczny i działa bardzo długo.
To jest, to jest też jako skuteczne i tako jest taki reliability o, na, na, na nasze moduły. I to jest bardzo istotne też dla, dla firm instalacyjnych, które znają produkt i, i wiedzą, że będą mieli e, produkt, będą instalować produkt, który jest na pewno stabilny w, w długim terminie.
Dokładnie. Problemy z hotspotami są znane na rynku, wy znaleźliście rozwiązanie. Kolejna rzecz, która kupiła nas i naszych klientów, to bezpieczeństwo, czyli klasa palności A, tak? W modułach glass glasowych, czyli szkło, szkło, które tu mamy, postaraliście się, żeby wszelkie elementy były, że tak powiem, bezpieczne i uzyskaliście klasę palności A.
Tak? Do, dokładnie, dokładnie. Mówimy, każdy produkt, który mamy też monoglas, taki glas, e, szkło, e, backsheet też ma, ma to, to, takie charakterystyki bardzo do, do wysokiej jakości. Największej <laughs> jakości jest moduł e, dual glass, to znaczy szkło, szkło, gdzie dokładnie mamy klasę odporności A. To jest najwyższy poziom bezpieczeństwa, jeżeli mówimy o moduł fotowoltaiczny.
Dobrze, a jakbyś mógł powiedzieć, wiadomo, Intersolar, każdy się chwali nowościami, jakie wy macie nowości, to teraz wprowadzacie, a co w przyszłości planujecie?
Na teraz mówimy, że pokazywamy na naszych klientów moduł trzecia generacja. Tutaj na, na moduł Full Black nie widzimy, bo to jest taka estetyka <laughs> super, ale mówimy, że trzecia, w trzeciej, na moduł trzeciej generacji ogniwa są lutowane jeden na drugi. Mhm. To, to znaczy cały obszar, ten cały frontu na nasze, nasze moduł jest wypełniony ogniwami. Nie mamy przerwa środkowa i też góra-dół. To znaczy mamy prawie dwa procent większy obszar, który można oczywiście układać ogniwa fotowoltaiczne i jeszcze większej, większej moc na każdy, każdy moduł. Mamy też e, taki preview, to taki na pewno no, nowo, no, nowy produkt, który jest moduł, który jest, mówię tak, nasze moduł e, AIKO i dodatkowo ma monitoring na poziomie modułu, to znaczy można sprawdzić, jak działa moduł. Nie prowadzi funkcji jak na przykład Rapid Shutdown, to to nie, ale jako monitoring pro, e, na każdym moduł tak realizuje.
Okej, ale to jest, jak to jest zrealizowane, jeżeli mógłbyś, bo ja jestem zaskoczony tą nowością, jakbyś mógł...
I to jest już, już istnieje, już pokazywamy i pamiętaj, kiedy pokazywamy na Intersolar, to to znaczy, że maksymalny rok już mo można kupić.
Dobra.
I to jest szczegółowo warto dla takiej instalacji, takiej średniej i dużej, gdzie optymizatory i też mikroinwertery generalnie nie montujemy, ale dalej potrzebujemy monitoringu na, na poziom modułu. I to daje też do pięć procent większej produktywności instalacji, bo jesteśmy w stanie bardzo szybko um, tak analizować um, system fotowoltaiczny i analizować i widać, gdzie moduł fotowoltaiczny nie działa prawidłowo.
Okej, ja się osobiście nie mogę doczekać. E, jeszcze jedna, je, jeszcze jedna kwestia.
To, co widziałem już na targach w Kielcach, a tu, tutaj też jest, to jest moduł e, bardzo lekki, osiem kilogramów. Jeżeli mógłbyś trochę przybliżyć, bo wiadomo, rynek w Polsce komercyjny dość intensywnie rośnie i często ta obciążalność dachów jest problemem, a wy macie moduł, który waży e, niecałe dziewięć kilo.
Tak jest. Mamy moduł Nebular, który jest moduł bez szkło, to, to znaczy mamy tylko plastik, realizowany tylko plastik. E, też dostaje, jest to realizowane też na ramy aluminiowe i ma też dwie spółniki, które mocują moduł fotowoltaiczny.
Mhm.
E, moduł ma około czterysta pięćdziesiąt watów piku, e, powietrza mniej niż dwa metry kwadratowe i osiem i pół kilo. To znaczy dla każdy projekt, gdzie bezpieczeństwa na przykład nie trzeba, nie możemy, nie, nie, nie ma możliwości mieć szkło, dla bezpieczeństwa ludzi to jest jeden plus i też lekko. Lek-, jeżeli potrzebujemy instalację fotowoltaiczną bardzo lekką, to jest na pewno, na pewno idealne rozwiązanie. I to widzimy na carport, na, na przykład na wiaty parkingowe i też wiele, wiele innych aplikacji, gdzie te, te dwie wartości bez szyba i e, osiem i pół kilo, to znaczy prawie cztery i pół kilo za mniej niż cztery i pół kilo za metr kwadratowy, to są wielkie, wielkie plusy.
Tak, to, to.
I wiemy, że wiele instalatorów na pewno dużo widzą to taki plus, na pewno ba-, bardzo skuteczny dla, dla biznesu.
Dobrze. Dziękuję, Federico, za spotkanie.
Dzięki bardzo ponownie. Dzięki. Do zobaczenia.